Także witam Was bardzo serdecznie w kolejnym vlogu. Jak widzicie, siedzimy w Samie. Maska podniesiona do góry. Awaria? Jakieś modernizacje? No nic w tych rzeczach. Po prostu było sporo zapytań i w sezonie, i pod ostatnimi vlogami. Co to jest za ciągnik? Ile ma koni? Jak pali? Ile pali? Także dzisiaj czas na takie małe podsumowanie. W sumie fajnie się składa, bo 10 lat minęło w październiku ubiegłego roku, jak go posiadamy. Także no myślę, że to jest dobry już moment, żeby go trochę podsumować, opowiedzieć o nim coś. Także no bez owijania w bawełnę zaczynamy. No, ciągnik włoskiej produkcji Same, rok 1984, czyli końcówka produkcji do tego modelu, bo był produkowany w latach od 80 do 84, także no końcówka produkcji, czyli w tamtym roku skończył 40 lat. Ale może od początku. Ciągnik do nas trafił w 2014 roku, w październiku, czyli już pod koniec sezonu. Ciągnik zakupiony od handlarza. U handlarza stał około 2 lata na placu. Nie było zbytnio zainteresowania nim, no, ponieważ no, egzotyczna marka, Same. Także no, małe zainteresowanie było. No ale w końcu trafił do nas. Z tego, co mówił handlarz, to on go odkupował od gospodarzy, u których chodził głównie w prasie rolującej. Także no, ciężkiej roboty nie miał. Czy to prawda, czy nie, no nie jesteśmy w stanie tego jakby zidentyfikować. No, sprowadzony był ogólnie jeszcze w ubiegłym stuleciu do Polski jako używany. Też było, handlarz mówił, że był remontowany w zakładzie, no tutaj pobliskim zakładzie. Był zrobiony remont jakby kapitalny. Nie mówił co dokładnie, ale był po prostu przejrzany cały. Od skrzyni po silnik było zrobione wszystko, co trzeba było zrobić. Także no myślę, że około 20 lat już hula na tym remoncie. No i jak na razie odpukać jest dobrze.
Także tyle by z historii takiej wstępu jakby, co się działo z tym ciągnikiem przed tym, jak do nas trafił. No a teraz coś o tym, co u nas się działo z tym ciągnikiem. Nasze dostrzeżenia, trochę danych technicznych. Silnik chłodzony powietrzem, co mało spotykane w ciągnikach, no w sumie zagranicznych, czy nawet polskich. No w polskich to nawet nie było czegoś takiego. Czterocylindrowy o pojemności 3,6 litra, 68 koni według katalogu. Zbiornik paliwa. Też bardzo ciekawe, bo zbiornik paliwa jest taki sam jak u Władimirca, czyli 53 litry, co już daje do myślenia, że ten ciągnik jest bardzo ekonomiczny w swojej klasie, bo no ja osobiście nie spotkałem się z ciągnikiem, który palił aż tak mało. W orce pułap spalania kończy się na 11 litrach i to też w ciężkiej orce, jak na nasze warunki. Było 2 lata temu orane, czy tam nawet rok temu z kolczatką na 23 cm w pługu trójce 3x35 spalił 11 litrów na hektar. Takie mniej więcej spalanie jest w orce. Około 10-11 litrów to jest maks. W talerzówce spalanie rzędu 4 litrów na hektar. W agregacie około 3,5 litra na hektar. Agregat 2,8 metra. Z takich rzeczy, co tu było zmienione i na pewno, że wiem, że było zmienione, to to, że był zmieniony filtr powietrza, bo aktualnie jest mokry, a oryginalnie egzemplarze miały tutaj suchy. Był ułożony poziomo, nie pionowo i był suchy. Czemu to było zmienione? Nie mam pojęcia. Z takich rzeczy serwisowych, no to tutaj posiadamy dwa filtry paliwowe. Jeden wstępny, drugi dokładny. Filtr oleju, pompka od paliwa membranowa, a tutaj znajduje się czujnik ciśnienia oleju, ale prawdopodobnie będziemy go zmieniać na normalne zegary. Wkręcimy tutaj czwórnik i wepniemy się z zasilaniem do zegara na ciśnienie oleju, zegara na temperaturę oleju i tą jeszcze oryginalną, ten oryginalny czujnik się wkręci też.
No tutaj bagnet od oleju. I w sumie co, no tutaj wlew oleju. Prosty ciągnik w sumie, no co tutaj dużo gadać. Tutaj oryginalna jest świeca płomieniowa. I tutaj dołożona świeca żarowa. Niestety jedna i druga jest no niesprawna albo niepodłączona, no bo sprawdzałem to w tym roku, niestety żadna jedna ani druga nie reaguje na prąd. Także no, ale nawet nie musi reagować, bo ten ciągnik nie jest odpalany zimą. Nie ma takiej konieczności, żeby był odpalany zimą. I też w tym filmiku nie ujrzycie odpalania go, bo dzisiaj jest no około minus 7 stopni. A mamy tutaj mały akumulatorek, no to jest 12, nie wiem ile to może być amperogodzin, ale bardzo mały, mały akumulator. Ale od 10 lat, jak tylko do nas przyjechał, nie był wymieniany i odpukać, oby jak najdłużej tak było. No i tym samym przeszliśmy do drugiego podzespołu, czyli skrzyni biegów. Schemat biegów bardzo prosty. O, proszę bardzo. Trochę starty, nie widać. No ja wam teraz tutaj to objaśnię. Mamy tak, jedynkę, dwójkę, trójkę, czwórkę. Tutaj są biegi szybkie, biegi wolne i wsteczne. Czyli mamy 8 biegów do przodu, 4 do tyłu. No i to jest jeden z największych minusów tego ciągnika, czyli może nie sama skrzynia biegów, ale prędkości biegowe w tej skrzyni. Dlaczego? Dlatego, że no tak naprawdę do użytku w polu mamy tylko dwa biegi. Mamy bieg na wolnych czwórkę, to jest prędkość około 7-7,5 na godzinę i mamy biegi szybkie i trójkę i prędkość około 10-11,5 na godzinę. Dwójka na szybkich jest wolniejsza już od czwórki na wolnych. Przydałby się jeszcze właśnie taki bieg pośredni między czwórką na wolnych, a trójką na szybkich. Takie z 9, 9,5 na godzinę. Do lżejszej orki albo cięższego agregatowania czy talerzowania, bo niekiedy ta trójeczka no jest za szybka. W szczególności gdy jest jakaś górka, złapie piasku, no to trochę ten ciągnik się męczy z agregatem 2.8 czy talerzówką 2.2.
A tutaj co? W kokpicie mamy ładowanie, kontrolka od ładowania, kontrolka od ciśnienia oleju, kierunkowskazy. Tutaj jest kontrolka od załączania i rozłączania drugiego stopnia sprzęgła, ale tutaj u nas to niestety nie działa. Tu są dwie kontrolki wolne. Kontrolka od długich, no sobie można nawet załączyć. To wszystko jest sprawne. No widzicie, ładowanie, ciśnienie oleju świeci, no bo jest zgaszony. Światła długie, no tak słabo, ale się zapala. No i tutaj jest kontrolka od rezerwy, od małej ilości paliwa w zbiorniku. Ale no to u nas niestety nie działa. Nie wiem, albo jest rozłączona, albo po prostu jest przepalona ten czujnik. I tutaj są kontrolki, co też o dziwo działa, od świateł od pierwszej i drugiej przyczepy. Jeśli działają kierunkowskazy, to się zapalają te lampeczki. Także to jest bardzo fajna sprawa. Obrotomierz. Na obrotomierzu, jak możecie zobaczyć, 7700 godzin. Ale niestety, od kiedy tylko tutaj u nas jest, ten obrotomierz nie działa. Nie działa z tego względu, że napęd linki obrotomierza jest no, rozwalony po prostu. Szukaliśmy, no w sumie nawet znaleźliśmy tą część, ale cena powala. 800 zł za główienko mniejsze od kamery GoPro. Także na razie odpuściliśmy temat. Może coś wiosną się podziała i spróbuję się dopasować od jakiegoś innego ciągnika. Także no zobaczymy, jak to będzie. No tutaj manetka od gazu ręcznego. Podnośnik. To jest bardzo, bardzo fajna sprawa. Pod kierownicą. Opuszczanie, podnoszenie. Tutaj jest szybkość podnoszenia, opuszczania. U nas to jest ustawienia tak mniej więcej na połowie. Po lewej stronie mamy jeszcze dźwignię od załączania i rozłączania drugiego stopnia sprzęgła. Co jest bardzo fajne przy rozsiewaniu wapna czy przy rozrzucaniu obornika. Możemy sobie jechać, nie zatrzymując się tak naprawdę. Rozłączamy wałek, załączamy wałek podczas jazdy. To jest bardzo fajne. Po lewej stronie mamy hamulec ręczny. Cyk. Pod prawą nogę mamy załączanie i rozłączanie blokady mechanizmu różnicowego. U nas jest to jeszcze przerobione. Ta część jest dołożona. To jest jakby zatrzask blokady.
Bo na przykład podczas orki można sobie to załączyć na stałe. Odciągamy, załączamy i na sprężynce nam już trzyma tutaj dźwigienkę, nie pozwala, nie odpuszcza. A żeby rozłączyć, wystarczy tylko pociągnąć i już mamy rozłączone. Ta dźwigienka jest od załączania wałka WOM do dołu, obroty niezależne, do góry obroty zależne od skrzyni. Kabina. Kabina też raczej nie jest oryginalna, bo ja z taką się nie spotkałem na zdjęciach. Ani w katalogu, ani nigdzie. To jest dokładana kabina raczej, bo one oryginalnie wychodziły z dużo krótszą kabiną, dużo niższą kabiną i taką węższą. Tutaj jest bardzo wszechstronna kabina, duża kabina. Także no to jest na plus akurat w tym przypadku. No nie jest źle z tą kabiną. Mogłoby być trochę ciszej, no ale to jest ciągnik z lat 80., więc też się nie oszukujmy, tak? No nie jest to nowy ciągnik, tak? Nie ma co wymagać, nie wiadomo czego. No i przechodzimy do tyłu ciągnika. A z tyłu możemy zobaczyć oponki. Oponki jak na tą moc, na tą wagę, a właśnie, waga ciągnika około 3,5 tony. Tego nie powiedziałem na początku. Opony jak na tą moc i na tą wagę wąskie, też to nie są oryginalne opony. Oryginalnie wychodził na oponach 16,9 R34. Tutaj mamy 13,6 R36. Też to musiało być zmienione, bo na takich, no według danych katalogowych nie wychodził tak, na takich oponach. Także musiało być to zmieniane. No i w przyszłości na pewno będziemy dążyć do tego, żeby założyć albo oryginalne opony, czyli te 16,9, albo nawet ciut szersze, czyli 18,4. Czyli to jest no, druga wada tak naprawdę tego ciągnika. Ja znalazłem przez 10 lat właśnie tylko te wady i to są wady tak naprawdę, no jedna no to jest już typowo techniczna, rozwiązanie mechaniczne jakby w tym ciągniku, czyli no skrzynia, na to się już nic nie poradzi, ale na koła, na opony można spokojnie zaradzić, można założyć szersze. Mówię, na razie takiej konieczności nie ma, bo ciągnik sobie daje radę. Tylna część ciągnika, czyli zwolnice, podnośnik. Tam jak widzicie jest trochę oleju, z tego względu, że kto nie widział, to zapraszam w sumie na odcinek. Był wymieniany uszczelniacz na wałku WOM, bo zaciekało ostro, dlatego ten olej tam się znajduje. Tylny tuz. Według katalogu 3,5 tony na końcówkach wieszaków. W naszym egzemplarzu akurat to jest mało prawdopodobne z tego względu, że tu no jest do robienia ten podnośnik, bo już no nie ma tej mocy, co powinien mieć. Z talerzówką 800 kg na rozgrzanym no już ma problem, żeby unieść. Także no trzeba powoli myśleć coś o robieniu tego podnośnika. Mamy tutaj wyjścia hydrauliczne. Też to jest raczej przerabiane, dokładane, bo nie spotkałem się z takimi egzemplarzami. To było coś tutaj kombinowane, jakiś rozdzielaczek mały dołożony. Oleju, tu jest oddzielny zbiornik oleju hydraulicznego. Wchodzi tutaj chyba, z tego co pamiętam, chyba 18 litrów oleju. Olej tutaj jest zalany Mobil chyba HL46, wymieniany no 2 lata temu chyba. I tutaj mamy korek wlewowy i przy okazji tutaj jest też bagnet. Korek spustowy mamy tutaj. Także to jest też spoko rozwiązanie, bo moim zdaniem to jest lepsze niż połączenie razem ze skrzynią. Raz, nie ma opiłków w oleju od skrzyni. Dwa, no tak naprawdę nie mam takiej konieczności jakby wymiany oleju w dużych ilościach, tak? No bo 18 litrów wymienić, a wymienić 50 litrów ze skrzyni, no to jest zupełnie coś innego, tak? I zaczep regulowany, góra, dół. Bardzo fajna sprawa. Mamy tak naprawdę raz, dwa, trzy, cztery, pięć możliwości wysokości ustawienia. To jest do rozrzutnika, a maksymalnie do góry, do przyczepy. Jest bardzo fajna sprawa z tym. No i co? Myślę, że powiedziałem chyba wszystko, co chciałem powiedzieć o tym ciągniku. O żadnych awariach nie mogę powiedzieć, no bo jedyne co było robione, to było typowo sprawy uszczelnieniowe. Uszczelnienie wałka WOM, uszczelniania podnośnika tutaj. Były wymienione o-ringi, bo trochę zaciekało. I wiadomo, no olej jest wymieniany regularnie, co roku, przed sianokosami. A tak to jak myślę, to tu chyba nic nie było robione w tym ciągniku. Sprzęgło, skrzynia, to jest wszystko. Jak przyjechał, tak robi. Nic tutaj nie jest, nie było kombinowane. No co, no były dołożone lampy LED jedynie. Oświetlenie LED, tył, przód jest założone. Kogut, lusterko. No wiadomo, takie pierdoły, tak.
Ale mówię, nic tu mechanicznie nie było robione, także o dostępności części, o jakości nowych części nie mogę się wypowiedzieć, no bo mówię, nie było tutaj nic zrobione w tym ciągniku. Od 10 lat on jeździ, pracuje. Ogólnie ciągnik jak na razie niezawodny. A, co mi się przypomniało. Było robione tutaj przegub drążka kierowniczego. Ten i ten był wymieniany, bo kiedyś na polu nam opadł drążek, no i się koła rozjechały. To to było robione tylko tak naprawdę. Z takich poważniejszych awarii, co no uziemiło ciągnik tak naprawdę. Nie szło nim ruszyć. No i to było wymienione, nie wiem, z 6 lat temu, 7 może lat temu. To te dwa drążki chyba kosztowały 100 zł. Jak dla mnie to jest godny rywal dla ciągników serii Zetor 7211, 7711, Ursus czy tam Massey Ferguson 4512. To są ciągniki, które mogłyby konkurować ze sobą tak naprawdę, bo parametrowo one są zbliżone. A z tego, co mi się wydaje, z tego, co słyszę, co tam pytam niekiedy na YouTubach, no to ten ciągnik bije ich pozostałe ciągniki ze spalaniem swoim. To jest jego największy atut. Spalanie tego ciągnika to jest największym plusem. Naprawdę tutaj nie można na to narzekać. To mówią, że Władimiriec jest oszczędny, ale w porównaniu do tego ciągnika to Władimiriec w orce 3-4 litry więcej pali niż ten ciągnik. Także dajcie znać, co sądzicie o tym ciągniku, jak wam on się widzi. I co? Zostawcie kciuki w górę. Do następnego. Na razie, cześć.